W regionach, w różnych regionach pracownicy wojenkomatu z funkcjonariuszami organów ścigania i stowarzyszeniami publicznymi, pomocnikami policji, kozakami zaczęli przeprowadzać nielegalne kwartalne rajdy w poszukiwaniu ogrodników, o ochotników na front. I nie chodzi o to, że tutaj raz na kwartał. Kwartał to jest ciąg ulic tutaj, czyli taki kwartał, ta Mirowski kwartał i tak dalej, to jest taki, to jest taki, prawda, prostokąt albo kwadrat ograniczony czterema ulicami. No więc to są te kwartalne rajdy. No i tłumaczą to faktem, że każdy region, aż do każdego okręgu, aż do każdego miasta ma plan dotyczący liczby kontraktów, a w wielu miejscach występuje ogromny niedobór ze względu na łapówkarstwo masowe i wszystkim znajome i jasne. Dlatego też jasne umysły, to tak, tak się, tak Rosjanie na, nazywają różnych takich, wiesz, jasne umysły. Mhm. Wymyśliły rozwiązanie, mianowicie nie formalizować w żaden sposób i nie sprawdzać w bazie danych kwalifikowalnych, kwalifikowalności, ale wysyłać pracowników w teren, by odwiedzali wszystkie budynki mieszkalne.